O, Dinki. Dzień dobry. No chodź tu, gnojku. No gin, maszkaro. No nie bij mnie. Gin. No gin. No nie wierzę, Heather jest jakaś niedorozwinięta, na serio, no. No. Nie wiem, czy wam mówiłem, żebyście się przypatrzyli, ale jak je się... Heather, nie tego, tak? Że jak je się bije, to na nich są obrażenia pokazywane. Nie, nie zawsze, ale... Heather, na co ty się patrzysz znowu? Yy, aha, na nie. Yy, jeszcze jest taka jedna ciekawostka, że mm, jak się przejdzie grę kilka, znaczy dwa razy albo w jakiś inny sposób, bo no wiadomo, Silent Hill się charakteryzują też tym, że jeżeli się przejdzie, ma się, ma się tam jakieś możliwości wyboru, tak? Nie tylko zakończenia, ale także no, w trakcie gry. Yy, dobra. Jest jakaś dziwna ciemność tutaj. I trochę się boję, no ale dobra, nieważne. O kurde, znowu ten bydlak. No i na przykład jeżeli się trochę grę inaczej ukończy, to można dzięki temu zdobywać mm, jakieś dodatkowe bronie, na przykład miotacz ognia, coś takiego. Mm, chyba nieśmiertelność, nawet no jeszcze dużo jest takich dodatkowych broni, chodź tu gnojku. Ale z tego co pamiętam, właśnie jak były większe, to nie były wcale trudniejsze, jakieś takie podobne były w miarę. No. Większe nie znaczy silniejsze, nie zawsze chyba. No gin. Chodź tu bliżej, w ogóle jaki trzeba mieć spaczony umysł, żeby stworzyć potwora jakiegoś takiego, który tak wygląda, no na serio, no Japończycy mają... No kiedyś może będę nagrywał piątkę, to wam pokażę, jakiego tam bossa wymyślili, co, co on mu się z twarzą działo. Heather, na co ty się patrzysz znowu? E, jakiego tam bossa wymyślili, co on z twarzą ma, to jest po prostu... No, co tak tutaj jasno? Dziwnie jasno jest... Aha. Nie ma mapki, no z drugiej strony się nie dziwię. O, szyba jest pęknięta. Ha, an empty juice can, uh, just another piece of trash. <laughs> Another. E, dobra, nieważne. Mm, czyli aha, pusty. E, pusz, no w sumie puszka jest tak jakby, ale no to jest bardziej butelka. E, czyli pusta butelka po soku, kolejny e, śmieć. Szybka jest rozbita, jak widzicie. O, co tutaj jest? <gasps> Uuu, I got a first aid kit. I got a shotgun shells and there's a newspaper. Ale co to jest to? No to coś tutaj leży takie, Heather, no ty ślepa jesteś. To nie jest gazeta. No przecież to nie jest gazeta, no co to jest?
No co to jest? No kurde, heather jest jakieś... No to! Dobra, w takim razie chyba to nie jest ważne, ale dziwne. W ogóle muszę sobie health drinka. Dobra. Co to jest? Y, shotgun shells. Ammunition for a shotgun. No to nie mamy na razie shotguna. Tak mi się przynajmniej zdaje. No nie mamy jeszcze. Dobra, ja sobie zapiszę. W ogóle nie wiem, czy nie ubrać tej kamizelki w sumie, no. Może ubiorę. Tylko że dzięki temu jesteśmy... Znaczy, nie dzięki, tylko przez to jesteśmy mniej... Jesteśmy, no, wolniejsi. A w sumie, jak pierwszy raz grałem, to nigdy nie używałem tej kamizelki i zastanawiam się, czy na przykład ona się zużywa po jakimś czasie. Mam, nie... Mam nadzieję, że nie. No dobra, zobaczymy. Mm. Mm. Dobra. Nie wiem, sobie ja się skupiałem. Co tutaj jest? To jest to samo, dobra. A, no właśnie, tutaj jest nowy rodzaj potworów, Robert. Jest bardzo, bardzo trudna, bardzo trudna i długa opowieść, dlaczego, dla, dlaczemu, mówię jak Lukas, serdecznie pozdrawiam Lukas, dlaczego Robert? Nie będę wam tłumaczył, znaczy jeżeli komuś bardzo będzie zależało, to mogę odpisać w odpowiedzi prywatnej. No i tyle. To są Roberty. Dobra. Hmm, no. Chciałbym powiedzieć tak, yy, oni są nieśmiertelni, można ich tylko... No i jeszcze jak zapierdzieli z Fireballa, to... No chudy to on nie jest, na pewno. Jak, jak widzicie. Jest na szczęście też powolny. No i właśnie pokonać go nie można, trzeba po prostu go powalić, że tak powiem, i... I iść dalej. No akurat nie są straszne, chyba tylko z czasem straszne dźwięki wydają. Yy, filmik? O, filmik. No i właśnie, dupa. Coś się stało. Jej, uwielbiam jej wzrok, no. Super. Dobra. Nie wiem, czy ja zapisywałem. W sumie. Można iść do przodu? This must be the first car. I can't uh, see the next car through the fro frosted window? Nie wiem, co znaczy frosted, czyli, czyli to musi być pierwszy wagon. Nie może zobaczyć następnego wagonu przez frost. Frost. A, czyli chyba przez zamarznięte okno, coś takiego, tak. All I can see is the track, czyli wszystko, jedyne co możesz zobaczyć, to są tory. Wait a minute, there's no place for the conductor, so how does it turn, how does it run? No właśnie, nie wiem, czyli... Czekaj, czekaj chwilę.
Nie ma miejsca na konduktora. Więc jak to działa? No nie wiem. Or did the, or did the car before it already go ahead? Go on ahead. Czyli albo e, wagon przede mną, nie, za mną before, to jest przed, before. Czyli e, przede mną już dawno jest w przedzie, coś takiego. I didn't hear or feel it if it It if it did. W ogóle jakie kurde, nie, nie. Super słówka. Czyli nie usłyszała tego ani nie poczuła. Anyway, it's obvious pointless to stay on this train any longer. Czyli nieważne. Eee, obvious to jest oczywiste takiego, tak? No tak. To jest oczywiste i bezsensowne, żeby zostawia, żeby zostawać w tym pociągu chwilę dłużej. Dobra. Ja się boję. Wiecie co, sobie zapiszę chyba. Tak, ale ja tutaj zakończę, moi drodzy widzowie, odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zachęcam do komentowania, cesarzowania i do subskrybowania. No. I myślę, że dzisiaj się pierwszy odcinek pojawi. No to dzięki za oglądanie i cześć!